Siema, dzisiaj zareagujemy na moje stare rzeczy w Scratchu. Dobra, na pierwszy są... No, ten, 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 ten. Niektóre są fajne, niektóre takie sobie. Dobra, XP, kurczę, trochę tego jest. Dobra, przyjrzyjmy sobie na razie te. Pierwszy jest Scratch gra punkty. A, czyli się klikało jedynie tego typka. Czy naszego Scratch Cata. I to tyle. Następny Scratch, czy Windows 98 XP. Windows XP? Długo się to będzie odpalać? Okej, jest Windows jakiś. Boże, jak to wygląda. Dobra, jeszcze się nie zalogowałem. A, Jezus Maria, ile to będzie trwało. Kolejny Windows. Six point... Hasło, jakikolwiek mogę, że... Co tu się odpala? Jest start jakiś. Nie, do kitu. Jezus Maria. Dobra, jeszcze zobaczmy tych nieudostępnionych, czy coś ciekawego było w ostatnim czasie. Znaczy, no trochę dawno. Jednak w ostatnim czasie. Sobie zjedziemy, tu już jest jakiś april 2021. Ja chcę zobaczyć stare moje projekty. Fortnite. Dziwne. Windows 3000 Pro 11 OS. A co to za rzeczy są? Akalia. Co? Badziewie ja robiłem. Super procesor. <laughs> 9. Nie no, bez kitu. Co ja robiłem? Farming. Nie, takie rzeczy nie chce mi się przeglądać. Ja cię kręcę. Windows 10, kod to 3. Nie, Super Mario 64. Przecież to są takie chore rzeczy.
Dobra, ja pamiętam, że było coś takiego, że miałem coś takiego jak Windows. Patrzcie, tak pisałem Windows. Windows, znaczy Windows. I tak naprawdę nic nie ma. Ani trochę. Żeby z polubionych mam, czekajcie. Sprawdzę se. Czy ja nie mam tego w polubionych, bo to jest mocne. Pierwsze, co polubiłem, to to. To było fajne, pamiętam. To było fajne. Znaczy to już nie akurat nie moje jest, ale okej, dobra. Zróbmy od tego. To jest akurat mega Windows 10. Ostre liczby. Ale ten jest po prostu bardziej dopracowany. Patrzcie, jak on się odpala. Takie coś. Czekać, czekać. Dobra, jesteśmy. Laghert, sign in. Welcome, dobra, welcome. O, pato, pato. Chciałem sobie to ogar. Patrzcie, co my tu mamy. Mamy Edge'a, mamy różne fajne rzeczy. Ale patrzcie, mamy na przykład też, uwaga, no jest Microsoft Notepad, Notepad. No odpalcie mi Notepada, bo kalkulator, kalkulator. No widać, że działa. Xbox nie działa, bo nie mam internetu. Patrzcie, co się dzieje. Nie działa. Ale w każdym bądź razie open Xbox. Co? Oho, działa, działa, działa. I co? Ej, coś tu się dzieje. Dobra, weźmy. O, Paint jest. No dlaczego nie działają te aplikacje? Notepad. O, Paint działa chociaż. Jest bułka, dobra. Wszystko działa. Jest super, ekstra. Windows, to jest mój Windows. To już pamiętam, to już pamiętam. Wpisz hasło. I patrzcie, tutaj po raz pierwszy dałem na przykład, jak wpisałem sobie jakąś głupotę. Kurde, sorry, sorry. To złe hasło. O, patrzcie, jeszcze mi tutaj atakuje, że złe hasło. Nie, to już wiem, jakie było hasło. Start. To było to.
Patrzcie, ten komputer. Uwaga. Mozilla. Godzina, głos, o kurczę. Godzina 12, no dobra. Co się z tym zgodzić? Master. Ja nie mogę. Tutaj jest krzyżyk, który zamyka to. Co to si? 2000. Minecraft Xbox Edition. Przecież to nie jest Xbox Edition. Nie no. Teraz jak na to patrzę, to jestem... Gra. Od Della. Dawaj jakąś grę, Dellu. Okej, gra, ok, gra, ok, gra, 2, ok, ok. Ok, gra 1. Super gra, moi drodzy. Super gra! Które zadanie mogę się położyć tak. I koniec. Super, okej, zaraz odpalamy grę. Nie zbagowałem tego kompa, teraz jeszcze VLC odpalimy. O, patrzcie, to jest filmik. To jest GIF. Dało się przełączyć chyba, czy nie? O, patrz, można tutaj sobie przybliżyć. Taki going. A jak to klikałem, to było going? Czy tutaj było going tylko? Dobra, już nie pamiętam. No bo coś jeszcze mogę odpalić ciekawego? Mozilla. Mozilla mogę odpalić. A, był YouTube chyba. YouTube. YouTube. YouTuber. Windows. No to jest taki tu. Eksplorator jeszcze tutaj. Co tu jeszcze mogę odpalić? Ustawienia. Już wszystko zbagowałem, ale okej. Okej, wszystko zamknąłem, udało mi się gra. Ej, gra się odpaliła. A chcę Minecraft Windows Edition, wszystko odpalamy naraz. Co to jest to? Okej, kolejny gif. Patrzcie to, patrzcie to. To będzie śmieszne. I teraz na łeb schodnie mu creeper. Z tego co pamiętam. Go zabija. Zaraz będzie creeper i go zabija. Dawaj. Patrzcie, patrzcie. O właśnie o tym mówiłem, o tym mówiłem. Teraz zginie. Właśnie. Dobra, zamykamy wszystko. Już nie chce mi się to grać. W ogóle do kitu ten coś. Dobra, Red Ball 4.
Dobra. Coś zepsułem, przepraszam. Czy już mi się udało coś zepsuć? Latam! No moja latam i tak spadam. A ten typ co chce ode mnie? Co chce ode mnie? I patrzcie, teraz mu... <laughs> Easy, easy win, patrzcie. I patrzcie, tyle... <laughs> Nie, to jest do kitu, ta gra, no dobra, następna. Polo 1 test. To jest polo. Split, start. Aha! Tutaj muszę robić. Muszę robić coś takiego. Co tu trzeba było robić? Patrzcie. Press Z od X. X, dobra, jedziemy. Mamy pokrojoną sałatę. A, czyli musimy tylko kroić sałatę i dawać ją tu. Pyk, pyk, pyk. I jedziemy. To było coś w stylu Overcooked. Ale polo, no. Siup. No dlaczego takie sesfyty jest? O, jedziemy. XZ. Dobra, działa to. Trzeba tylko X i Z. Jany. Dobra, ta gra już była bardziej dopracowana z tego, co pamiętam. I tu można sejwować? Bo co wcześniej było coś. Windows 3000 Pro 11 OS. Kurczę, a od początku jak tutaj klikamy, to my mamy load. Save points! I load. Ile mam punktów? Tyle! No co? A, już ja mam 0 punktów. Dobra, czekajcie. I może pauza działa. Nie działa nic, moi drodzy. O, Pro 11 OS działa chociaż. U, cię panie. Starting Windows. User. U, cię panie. Dawaj, meat. Wiedziałem, że tutaj będzie meat. Rok 2000.
Cześć.
Cześć. Windows ustawienia. Co tu się odwaliło? Okej, Bardzo mi miło.
Cześć. Cześć, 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 cześć.
Scratch odpalamy.
Cześć.
No cześć, już się przywitałem z tobą. Zamów. <laughs> Android, świetnie. Androidowe zamówiłem. Zdjęcia.
No, lepsza tapeta.
Cześć.
No cześć, już się przywitałem.
Nie można odczytać.
Nie można odczytać.
Cześć. Cześć.
Co to jest to? A, to jest pełcior.
Cześć.
Już mi się wywaliło mnie. Kalkulator.
Cześć.
Jeden dodać do kitu to jest.
Cześć.
Co tu jeszcze? Mozilla Firefox. Szukajmy tego! Nie da się nic przeszukać. Dobra, do kitu tak samo. Fortnite. To nie jest Fortnite, tylko Among Us. Gdzie wy nie rozróżniacie gier. Wentami przechodzimy. Patrzcie, co ja robię, wentami przechodzę. Dobra, to było na tyle. Jeszcze coś takiego mamy. Ała. Bez sens? Co to jest Sonic jeszcze? Mam, patrzcie, mam Sonika. Dobra, dziękuję za... Widzowie, jeszcze chciałbym wam pokazać troszeczkę gier. A czy no patrzcie. Oczywiście ona nie jest mojego autorstwa, ale jest bardzo fajna. Patrzcie, biegamy z Mario, który jest w świecie Minecrafta i musi dostać do tej flagi. No, co ja robię? Cyk. No, mamy miecz. Mamy to. Patrzcie, teraz to się obniża, bo jesteśmy ciężcy. No to jest bardzo logiczne. Czemu to jesteśmy mali? Chyba fajne. Ogólnie jeszcze chcę wam pokazać Donkey Konga i widzowie.
To jest bardzo ciekawe. No, widzicie? No zamiast księżniczki to jest jakiś ten. To jest ten. To maszyna z Super Mario Sunshine, którą niektórzy mogą kojarzyć. Ech. O, patrzcie, zobaczcie, teraz pyknąłem. Następna gra to Space Invaders, którą robiłem, którą zremiksowałem. Nie jest ta całkiem, no, jeszcze no większość z tej gry jest moja. No wiecie dlaczego? Już wam mówię. Okej, może dobra, rozwalmy sobie to. To jest właśnie zrobiony przez Polaka. Ogólnie. Ja to zremiksowałem, bo to miał bardzo fajny pomysł. Dobra, cyk. O, i właśnie rozwaliliśmy. Ale on zrobił... O, jest mod do pobrania. No. Time 2. To nie jest za dobry, za fajny mod. I właśnie nazywał się Miłosz Dag. I on zrobił taką wersję Space Invaders. Także ona też jest bardzo fajna. Ale ja dodałem oczywiście, że te ci kosmici potrafią strzelać i ten... No i td. Dobra, następna... A, to jest taki Breakout Atari. Breakout też mogą niektóre osoby kojarzyć z Atari. Tak, widać, że ona jest zbagowana. Jakby tylko zrobić ball tutaj. Kiedy dotyka pad. Kiedy dotyka paddle, to weźmy, że obraca się o 180 stopni. Patrzcie. No teraz to nie działa coś. Nie wiem czemu. A, bo tutaj jest leć, leć. To musi być tak.
Nie. No dobra, możemy zrobić coś takiego, że o 180 stopni właśnie. I tutaj na początku jest skierowana w dół. I się odbija od ściany. O, patrzcie. Teraz działa to. No działa w połowie, dobra. Następna gra na naszej liście to Super Mario Wonder. Projekty. No. Niektórych rzeczy tak jak w Mario nie ma. Nie, nie ma tutaj tego. Nie mam, patrzcie, na przykład to jest. Mogę tak jak w normalnym Mario. No patrzcie, no i tak wygląda ta gra. Znaczy trochę grafika jest. Patrzcie, Flappy Mario.
Let's go!
Flappy Mario jest taki. To jest Flappy. Tylko że zamiast naszego Flappy'ego, który każdy zna, jest Mario. To jest Super Mario Kart. Dobra, klasycznie Mario. Słuchajcie. Aha, tak sobie. I patrzcie, tak to wygląda mapa. Tutaj mamy lat. Patrzcie, Cześć!
Welcome to Game of Kings Chess.
Wybierzemy sobie po prostu takiego i możemy sobie gdzieś szachy po prostu tego. To jest... I patrzcie no. No tak to wygląda. Dobra, to tyle. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.